Hej, cześć, witajcie w nowym materiale z Paydaya. Po raz kolejny z Wezyrem, Mestako i Robuchem.
Ej!
Cicho, Wezyr.
Fire trap!
Usuń to.
Mówcie mi.
O.
Wezyr.
Przepraszam, ale pytałem się piąty
A ja nie wiem, ja to, ja to
Ja...
raz.
nagrywam cały czas w tym samym odcinku, powiem ci, Mati.
Spoko, ja cię tam, wiesz, wyciszę. Także luzik, bo mi się wcisnąłeś.
No.
Dobra, jedziemy to jeszcze raz. Ogólnie teraz już wiemy jak, także spoko.
Spoko, dobra.
Pathologation.
Ale wjechałem teraz.
Pathologation. <laughs> Ale spoczka. Dobra, luzik. Same C cztery, nie możemy nikogo zabić z żadnej innej broni. I to jest wyzwanie. I, i tyle.
Mogę liczyć jako C cztery. Nie wiem, to jest spierdolona gra.
Chyba że wezmę poziom normal, co?
Nie, ten jest dobry. Jedźmy na tym. Wiemy już co i jak.
Ten jest dobry, no.
Tylko Wezyrowi trzeba wyciągnąć katanę, nie możesz jej dotykać i tyle.
Dobra, no to...
Ja już wiem przynajmniej jak C cztery podkładać. <laughs> Dobra, ready.
Ty, ale chyba jak się, jak się strzela to z pistoletu, to się chyba nie liczy jako z pistoletu byś zabił, nie?
Nie no, chyba nie. No C cztery go zabijesz wtedy.
No właśnie.
Albo w sumie może nawet nie strzelajmy z tych głupich pistoletów, ja nie wiem.
Ale to...
Powiem tak, cię, ciężko stwierdzić, nie?
Zobaczymy.
Ech.
Się okaże. Dobra, jeszcze raz. To dajcie tam jammery, a później Robuch mi mów, kiedy jammera dać.
Tak, ja, ma, ja będę na jammery patrzył, także to, to się nie martwcie, tylko wy tam ogarniajcie z tym C cztery bardziej.
No okej.
Ja od razu do sejfu idę.
Na dół ich.
Dobra, jest.
Ja ich tu zwiążę, żeby nawet nie ruszyli dupska. Ci z zewnątrz. Wow! Ej, chyba coś...
Ech. No dobra, sam się wysadziłem i mnie jeszcze koleś tutaj.
Brawo, geniuszu.
No i dobrze, tak się to robi.
Dobra, już cię podniosę.
Mati, podniesiesz?
Już, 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 tak, tak, tak.
Wy tam ogarniajcie, to spoko, ja, ja wstanę, to wiesz.
Znaczy, ja kamery nie patrzę, więc niech ktoś to za mnie zrobi.
Dobra, jest. Patrz na jammery jakby co. Tu, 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 tu. Tu tak pilnuję jeszcze pola na chwilę. Wezyr, pobiegłeś tam?
Posta- Co? O kurde!
Ja jestem tutaj, gdzie ten obraz.
Fajnie pilnowałeś A C M-ów, przyjacielu.
Tam sobie umarłem.
<laughs> To sobie nie umieraj następnym
A
Yy, dobra,
razem.
ja człowieka wziąłem, Jezu.
yy, do... Dobra, czekaj, jak to się mówi, to się wytnie. <laughs>
<laughs> To się wytnie.
Nie no, dobra. Jeszcze raz, tylko postaram się tym razem nie umrzeć, nie?
Okidoki.
Grubas, ja wiem, że tobie zajmuje trochę dłużej. No ale cholera jasna, szybciej! Podnieś ten żuk i biegnij.
Cicho tam.
Ready.
Weź te kubełki z K F C, zostaw gdzieś na boku.
Właśnie, kupimy ci takich dziesięć.
Nie! Zostaw moje kubełki. Dobra, jest.
Dobra, na ziemię. Na ziemię! Ty też. Na ziemię.
Ja tyle pieniędzy stracę na wysadzaniu cywili. Ale kto by się
Tu ba.
Oj tam.
Palone.
przejmował?
Kto by się przejmował.
Do widzenia.
Dobra.
Tych, co nie wysadzić, to związać. Dzwonią chyba już tutaj ogólnie, nie?
No dzwonią, dzwonią, ale się nie dodzwonią.
Kurde.
Dzwonią, ale jak jest E C M, to nie ma znaczenia.
Ale się nie, do, nie dodzwonię.
No właśnie,
Aha, dobra, no ale to
Dodzwonią.
ale się nie dodzwonią.
wiesz co? Się nie dodzwonią, ale i tak ich powiążę, bo...
<laughs> Piłuj tam. Ej, kurde, y, właśnie Wezyr, tam u góry trzeba ogarnąć.
Breć.
Ja idę, idę, wy tam gór, górę ja sam ogarnę.
Tak, a tam Mestako też jest okej. A tu jest jeden ziomek.
Dobra, Mati, y, E C M, E C M, szybko, szybko.
Już.
Ten safe. E, halo!
Położyłem.
Tu sejfu nie ma.
Oko jest.
Kamer nie ma tutaj nigdzie?
Trudno. No właśnie nie wiem, trzeba sprawdzić.
Kurde, tam jest na zewnątrz ziomek jeden.
E, cywil, cywil, ogarni, ogarnijcie, bo już przestały...
A, fajnie.
A nie, jeszcze działa E C M.
Tak, ale ten u góry jest w jakimś dziwnym miejscu. Kurczę.
Jeszcze ja go wybijam, jeszcze go wybijam.
Ale... Dobra, dobra.
Aha, dobra, ty tam jesteś, Luzik. No to chyba tu ogólnie będzie cicho teraz.
Robuch, weź tu popiłuj. Piłuj mi tu na lewo. Robuch!
O!
Hono tu! Piłuj! Kurwa!
Mestako nam otworzy od środka, kurde Wezyr.
Teraz! O nie.
E, czekajcie.
Odesłał się w tobie cebulak.
E, klamka. Hop, zapraszam do mojego biura.
O, jakie czerwone.
O, pieniądze ci zabiorę, co?
E, moja kokaina.
Nie, wszystko to jest murzyńskie.
Mąka Basia.
To, to dzięki, że nas częstujesz. Ej, dobra, słuchajcie, może drugi save nie wysadzajmy, tylko... Tylko, tylko przedrillujmy, żeby nas nie usłyszeli cywile, co?
Przepiłujemy. No to dobra, no to zróbmy tak, będzie bezpieczniej, nie?
Gdzie mi piła skończyła.
To ja idę, bo mam już. A ja mam jakąś takim wymienioną tarczą, ona podobno jakoś tnie porządnie.
Proszę. Chociaż, kurde. Kto ma jeszcze?
Plantuj.
Ja dołu, ja dołu, ja dołu, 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 dołu.
Ja mam piłę, wiesz co? Zostawię, zobaczę, spróbuję.
Ale nie, my już się dostaliśmy, tylko stawiamy teraz...
Aha, bo chciałem ją przetestować, wiesz?
Środek biorę. A, dobra.
Chciałem ją przetestować.
Dobra, słuchajcie, po...
Wow!
Jednak murzyn szybszy.
powinniśmy dać radę, nie?
Dobra, jest.
Ale oni przecież nas nie słyszeli, tak? Nie słyszeli nas.
Mam hajs.
No właśnie nie ma wykrzykników żadnych, także...
To zajebiście.
Ale
Wait for
No
ja bym
trwa.
i fajno.
radził, ja bym radził to zrobić szybko, żeby jednak jakiś cywil nie przyszedł czy coś.
Dobra, luzik.
Bo to jest najgłupsze to, że zza mapy może wyjść, nie?
No właśnie, no.
Nie ma to jak robić misję na cicho, y, używając C cztery.
Tak.
Dobra, wszystko jest wzięte? Chyba wszystko.
Ja ci przypomnę tylko jedną misję, którą robiliśmy kiedyś.
Dobra.
Była gorsza niż to. <laughs>
Git. Loot secured, count.
Ale pamiętasz, ja pamiętam,
Jaką misję, halo?
No, C cztery na, z tłumikiem, pamiętasz?
jedna była taka chujowa. Ja pamiętam, że jedna była taka chujowa, pamiętam.
<laughs>
No, no.
Że trzeba było typów z miecza, że tak powiem, zdejmować. Tylko.
Co? Jakich typów z miecza? Nie, to akurat...
No, że to było takie słabe.
Dobra, to co, spad spadamy czy co?
Wait
E...
Musimy ten...
for the van.
A, tak. O, <gasps> o nie, co tam się dzieje? Szybko E
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj.
C M ktoś postaw. E C M, szybko.
Spokojnie, ja mam w razie czego, ale biegnę.
Jak zacznie dzwonić, nie?
Zostawiłem.
No ale to zacznie dzwonić i co, jak się dodzwoni?
Chciałem zaoszczędzić.
Trzeba...
Ale nie tak szybko.
Ej, ale nie możemy go zabić. Tak o, tak o, tak o.
Już związałem.
Spoko, jest związany.
Dobra.
<laughs> Right, what the fuck.
Boom! Coś wyleciało.
Uuu, uu. Crazy Ivan.
O.
Czyżby Alesso Heist, Boże, gaming.
No właśnie, właśnie o tym mówiłem.
Alesso Heist, to jest, to jest nie do przebicia.
T cztery z tłumikiem, nie?
Na cicho.
Polecam, ale Socha jest najgorsza misja na cicho.
Tak.
Znaczy w sumie to nie polecam. <laughs>
Nie polecamy.
Ej, ej, my coś mamy w tej misji zrąbane. Jak można tak długo na transport czekać?
A to akurat zawsze.
O co tu chodzi?
No trochę duża ciężarówka musi być na Robucha.
Nie, bo on jeszcze koło, on
Dzięki, dzięki Wezyr, nie?
No cicho.
jeszcze koło K F C jedzie przecież, to dlatego.
No.
<laughs>
<laughs> Po dostawę, po kubełki.
Tak, musi te kurczaki zabrać, nie od razu.
A tam jedź obrzeżami miasta jakoś naokoło, nadrób sto kilometrów drogi, ale zahacz o K F C.
No właśnie.
Hmm.
Tak.
Szkoda, że tu nie ma więcej hajsu, byśmy mieli co jeszcze robić. O, pick up purple snake, co to wziąłeś?
Czekaj, tutaj chyba jest przy barku gdzieś tam.
A to wiesz, fioletowy wąż.
Jakiś hajs do zabrania, pojedynczy.
Białego wzięliśmy już.
O, jest! Znalazłem kasa pancerna. Znaczy, o, dobra, jest dwa tysiące dolarów. A! <laughs>
To grubo. I co?
Dosłownie.
Więcej nie ma.
A, już jesteś real close, gościu.
Halo,
Dobra, to fajnie.
Już, już tam mówi, że jedzie najszybciej jak może.
A, fajnie.
No.
panie Ruski, proszę tu jechać.
Ciekawe, jestem bardzo ciekaw, czy to osiągnięcie dostaniemy.
O, to ja w sumie... No.
Ty, a ja myślę, że nightclub jest od Vlada. O, to jest od Bane'a.
A.
Nie.
Nie, od Vlada jest, co ty gadasz?
O, ty, dobra, ty, pomyliło mi się coś.
Gdzie ją, Robuch, ciągniesz? Robuch, gdzie ją ciągniesz?
Źle spojrzałem.
E, nie zadawaj zbędnych pytań.
Bo ja tu widzę we trzech ją tak. Nie.
No na dwa baty zazwyczaj bierzemy.
<laughs> Cicho.
Wiesz, z bratem z krwi trzeba się dzielić.
Nie zabijcie jej tylko przypadkiem.
Ej, tylko właśnie, weźcie jej nie zabijcie przypadkiem. To było najgorsze, co by można było teraz zrobić.
Kurde, jedna laska i... <laughs> Jezu, jakby nie mieli co robić.
O, murzyna wybielę.
Ja ją biorę.
Chociaż na sekundę. <laughs>
No wiesz, w Afryce takich nie ma.
Weź ją zapakuj do tego. Zapakuj ją do worka.
Nie, nie, tak żywej się nie da. <laughs>
A to czekaj, to ja wezmę jakąś martwą, mam worki termiczne.
Sylvan will be nearby, get ready to hustle. Ten van nie przewidział, że ja tak szyb-, że tak szybko
O.
O.
możemy zrobić tą misję.
Patrz, ja mam worki termiczne, to nie wystygnie.
Ej, czekajcie, zróbmy tak. Patrzcie, te, te... <laughs> Zobaczcie, taki no, kolejkę taką.
<laughs> Czekaj.
<laughs>
A nie, ja dałem jammera, Jezu.
Nie!
<laughs>
<laughs>
A ono było jeszcze ciepło, a teraz na zimno będziemy brali.
Ale worki termiczne mamy.
Dobra, biorę, niosę to.
To jak termos działa, tak?
No.
Jak termos, tak.
O matko.
Ogólnie siedzieliśmy z Murzynem, kombinowaliśmy, aż Murzyn wymyślił.
No.
O ile ten van będzie
Niczym
Tak
jechał?
Einstein.
szybko nie wystygnie, więc spokojnie.
Murzyn ciężka strasznie, bierz.
Dobra, nie, ja idę sobie potańczyć.
Grubą jakąś wziąłeś.
A.
Ja sobie idę potańczyć, jakieś tutaj fle flesze jeszcze porzucam.
Ja nie wiem, czy gruba.
O, to ja pójdę na D J-kę.
Jest! Mamy dostęp. Dobra, ja wezmę ją. Gdzie jest ten van?
Dobra, zapraszam, zapraszam do, do wyjścia. <laughs>
Ja tam modelkę wziąłem. Walcie się.
Ja też coś wziąłem.
Murzyn. Murzyn coś.
Nie wiem, co mam w torbie, ale idę.
O nie, już się boję.
<laughs> Nie pytaj.
Ale to nam nic nie da. Bierzemy to, po co to mamy brać?
Zapraszam do mojej lodziarni.
Ja tam niosę. Niech tam synowie ćwiczą. A nie na kozach.
O matko. O nie, to się, to się robi złe.
Wezyr, jak ty coś powiesz. Dobra, git.
Oho, ale u mnie impreza.
Dobra.
Takie błyski w ogóle.
Mestako, chodź tu. Uwaga, i będzie?
Ech, nie mogę
O
Będzie, będzie, będzie.
wskoczyć.
nie.
Dajcie mi to osiągnięcie fantastyczne.
No i co jest? No i nie ma tego, o co chodzi?
Ja też nie dostałem, pewnie.
No ale... Mówię, to nie może być na cicho.
Ale dlaczego nie?
No bo za łatwo właśnie byłoby.
To było łatwe? No nie wiem.
A gdzie to masz, słuchaj, ja to ogarniemy to. Gdzie to jest opisane, co tam trzeba zrobić?
No czekaj, zaraz, zaraz to mi się...
To powinniśmy na koniec wywołać alarm i wtedy ucieknąć.
Bo to rozumiem jest osiągnięcie ze Steama, tak?
Nie, to jest w trofeach y, Safe House'a.
Ale przecież robiliśmy to! Wcześniej na głośno. I chyba nikt nie spieprzył.
No właśnie nie wiem, chyba że nie można strzelać w C cztery.
A nie wiem, kurwa.
Kurde.
Ale dobra, przynajmniej karty dostajemy. <laughs> O, jakiś dodatek znowu.
Aż sprawdzę, czy to tam zaliczyło, czy nie. Chyba że się nie pojawiło, no.
Zaraz.
Ale sobie zrobię opening skrzyneczki.
W trofeach w Safe House'ie, tak? Które to jest?
To jest... Zaraz, co, co to jest? Y, Staying Alive.
No nie mam. E, complete.
No zobacz. Use the, uh, complete the nightclub heist using only trip mines to kill enemies. Huh.
No nie, do, jakie badziewie mi dało.
O nie.
Wiesz co, podejrzewam, że nie wolno w ogóle strzelać.
Patrzcie. Ej, jakaś złota statua jest za zrobienie wszystkich kontraktów na One Downie. Ale to jest złe.
Widziałem.
Nie.
Dobra. No nic, no. Nie udało się zrobić, może coś pokombinujemy poza odcinkiem z tym, ale no.
Czy robimy jeszcze raz, czy nie już?
Na streamie będzie wszystko.
Ja, ja bym sobie uznał, że to zrobiliśmy.
Chyba nie, nie wolno strzelać kompletnie, nie? Nawet w to C cztery mi się wydaje.
Dobra. No. Ale nie wiem, w każdym razie dzięki za oglądanie następnych odcinków. Pa, pa.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.